Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is
Ja idę B.
O, masz przykład. Jeśli przegramy, dostanę minus czterysta osiemdziesiąt sześć punktów, a jeśli wygramy, dostanę chyba sto siedemdziesiąt.
Rudy, chodź B, idziemy rampę. No. No.
A, y, czterysta do stu dziesięciu.
Nie wiem, nie patrzyłem. To teraz możecie po pozdrowić mamę, tatę i rodziców i tak dalej.
Ja idę outside.
Pozdro.
Y, jebać kurwy i frajerów.
<laughs>
Kurwa, ścisza tego Discorda jebam.
Jest cisz.
Ja idę rampę, nie wiem jaka suka idzie ze mną, ale...
Ja idę outside.
O ty kurwa, buntujesz się?
Ryczek.
Dobra. Nie będzie dropa.
Ja chodzę outside cały czas na tym mapie.
Przepraszam, już się odchodzę.
Nie no, rampę chodziliśmy. O kurwa, ja muzykę mam włączoną. Jest rampa?
Pocha.
O Jezu. Jest jeszcze?
Robię plecy.
Outside czysty.
Co?
A to nasz.
Czysto.
Dobra. Kurwa, zapomniałem muzykę wyłączyć.
Trzeba kurwa ściszyć, bo nie słyszę gry.
Dobra, nie pierdol Maciek. Na spawnie? Dobra, liga.
No to kurwo.
Ale ktoś podjebał mi trzy kila, ale chuj, wybaczam.
Dzięki, dwa moje.
O, Fredka. Znaczy tam łasicę. Już miałem łasicę.
Co?
No, Glocka. Łasicę miałem. Factory New w StatTraku.
A, dobra, kurwa, ci o skina chodzi. Ja myślałem, że zwierza miałeś.
Nie, ogólnie to kiedyś się zajmowałem koleżanki Fredką.
W sensie...
Tylko że nie buberkiem.
W sensie w majtkach. <laughs>
Nie, no, no, no w sensie Fredką, no.
Miała tak przystrzyżony trawnik, że wyglądała jak Fredka.
Tak, miałem kurwa jedenaście lat.
<laughs> No, od czegoś trzeba zacząć.
Dwór chyba, dwór.
Rampa coś tupti w mainu.
Side, side.
W mainu coś tupti.
Side wszedł. Mam jednego na side. Na B.
No już idę.
Dobra, dwór pilnuje jak coś.
E, panowie,
Czekaj.
No dobrze!
powtarzam, mamy pakę na...
Dobra. Bo na polu tupta.
Chyba paka?
Tak, paka jest na...
Wiem, że już idę.
na...
Okej.
Jeszcze jeden był kurnik.
Poczekajcie, tu jest scout. Może mu kosę zrobię, poczekaj.
Dwóch side, outside.
No wiem.
Uważajcie, panowie. Trzech outside, jeszcze jedna blisko.
Trzech jest, trzech jest. Dobra. <clears throat> Zrobiłbym dwie kosy, ale ktoś go zabił.
O, bo gościu wyszedł?
No jo, ale mówiłem.
Kamilek. Trzeba powiedzieć, ile jest przeciwników, żeby chociaż
A sam skończyła
No mówiłem
chłopaki wiedzieli.
mi się ammo, nie?
trzech! Słuchaj, najpierw widziałem dwóch za kontenerem, to po... Nie, najpierw widziałem jednego, potem dwóch, a potem zobaczyłem trzeciego, jak wyszedłem dalej na outside.
Zabiłeś typa. Zabiłeś typa, dlatego że mi się skończyło ammo, nie?
Koszą ci... Dobra, spierdalaj.
No jak ja mówiłem, że oni wychodzą dwór, to ja już się zdążyłem schować na pochwach. Nie bój się.
Na kogo?
Na pochę.
A, zrozumiałem na pochwę.
No.
Nie wiem, czy, czy miałeś jakiś zamysł erotyczny?
Pochwę.
Outside coś? Przebieg czerwony. Nice. Przebieg czerwony, biegnie na dół.
Dobra.
Jeden kwadrat jest.
U, ja pierdolę, no rozmnożyły mi się pasy.
Co, szli B?
Nie przebiegli jeszcze w teorii.
Żart.
Jest tam chyba, czasem. Coś tu to na outside, ale nie wiem. Zaraz sprawdzę. Ta, wchodzę A. O kurwa. Ale mistrzowsko. <gasps>
Ale żeś wypalił tego shotguna.
Ja pierdolę. No. Ale nie, wiesz co, bo czasem kurwa z tej pompy zabijesz z tylu kilometrów, nie?
Wiem dobrze.
Jak, jak tak
Czasem.
Ty, to rzuć, rzuć mi M K.
jak, jak tak siądzie kurwa w łeb.
Gramy, nie?
Zrobię z niej pożytek, obiecuję.
Kamil, rzuć mi digle, proszę.
Kup defa,
Pierdolę, co to jest kurwa koncert
Dzięki.
halo. Ma kasę, nie kupi defa.
życzeń do chuja?
No.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden def.
Masz Boczek Famasa.
No i git, kurwa. Sam bym sobie kupił.
To spierdalaj kurwa. Jeden żebra o to, drugi o tamto.
Żartuję, idę kryć A.
A ja. Dobra, Hassam, niuchaj.
Jest A.
Dobra, idę do ciebie.
Bomb A.
O kurwa.
Cover mnie.
Hassam.
Cover mnie, bomb A. Weszli na A, już plantują Hassam.
Nie plantuję.
O, to nie doszli.
Mam smoka, mam smoka, nic nie widzę.
Oła, kurwa. No i chuj.
M K w B, M K w B S-ie siedziała na pewno.
Jest kurczak. Last A. Kurczak był.
Dobra.
Dostał podanie.
Main.
Drzwi poszedł.
Dalej kurczak?
Main.
Drzwi, drzwi.
Wychodził.
M K masz, Krzysiu, na tym na sajcie.
Dobra.
Kurwa, no to trzy, no jestem zjebany.
Drzwi.
Rudy, on jest obity.
Ryzen. To gdzie ci wyszedł, to są, to jest main, jo?
Nie wiem, chyba tak.
O. Nie ma broni.
Nice.
Nice.
Ja pierdolę.
No, miał dziesięć życia.
Wiesz co, czekałem, czekałem przy, czekałem przy tej dobudówce z myślą może, że akurat dojdzie Eryczek na górę, co nie?
dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz ja chcę dropa. Ja rozdałem w poprzedniej rundzie.
No ja mogę rzucić jednego kałacha.
Nie.
Dobra, daj mi Famasa, dałem mu M K.
Rzuciłem kałacha nagle.
O, no kurwa, panowie, dziękuję.
Masz, Krzyś.
Trzy defy powinny wystarczyć.
No.
No szkoda, że w poprzedniej tylko jeden kupiony.
Dobra, nie przypierdalaj się.
Jest kurwa dwór. A W P na pewno.
Daj mi się sam.
A sam cisza jest.
Co masz? Mam.
Outside się kręcą.
Yy, zejdę na Feniksa do nich.
Uważaj, e, Eryczek, i drzwi jeden. Albo dwóch. Oj, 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 oj. Bomba jest za drzwiami.
Czyli A wchodzą.
Jeden na buście za.
O kurwa. Na czerwonym jest awka.
Gdzie jesteś? Czerwony?
Na czerwonym jest awka.
Dobra, paka jest pod A, przy drzwiach.
Okej.
Mogła zostać zabrana.
Ta, tam była paka.
My.
Miałem flame'a, jak coś kowenta.
Okay. Rudy, co pilnujesz? Ja na rampie jestem.
Ja sobie pod wentami.
Okej.
Może podejść na B, jakoś pewnie przeszli.
Nie mam jak podejść, bo nie mam zbitych.
Okay. Ja...
Ale mi chodzi ten. Tam.
Ja wiem. Hassam, poczekaj.
Plantują.
Plantuję B. Kurwa mać! Awka wpatrzona w went.
O kurwa mać!
Ja, ale dupa.
Nie mogłem myszkę obrócić w dół, ty. W sensie postać nie...
Gdzie? Bo na głowie mu siedziałeś.
Posta... Postać nie mogła. No, jest kurwa jebana blokada, nie?
Jest to, on skręca dokładnie tak jak ty.
Ja pierdolę.
Ej, może najdy dwór?
Outside. Ja.
Chociaż u nich prędzej pochylnia na tej, tych
No jak już to dwór.
Hmm.
typów.
Jak już lepiej to dwór.
Czekaj, boczek. No, na poletko. Na, na poletko najlepiej. Awkę chociaż zdjąć.
Mhm.
O, pierdolę, z lagami jebanymi. Nice.
Nice.
Jest kurwa w tym, uważaj. Na kwadrancie.
Dostał.
Obity jest, wchodzi side z kurczaka. O.
Awka dead.
Nice, masz kałacha, boczek.
Awka do zebrania na zewnątrz. Kurwa mać, jest na wyjściu.
Nie ma awki.
Z tyłu miałeś, no kurwa kałach, debilu.
Kurwa, to się odpierdala. Dobra, easy.
Kurwa, tam, tam.
Kwadrant.
Na wyjściu do Terro.
Czy była jeszcze jakaś broń?
No tam tu.
Outside jest. Boczek outside jeden.
Wiem.
Dobra.
Czerwona broń.
Kałach czerwony, Krzysiu. B. Zajebał rampo.
Gdzie jesteś?
Went.
Ten.
Dobra. Idziesz od drzwi?
Idź od drzwi.
Wyszedł mi.
Schody.
Jest wyjście.
Ja pierdolę.
Pomysł ciekawy, wykonanie...
Ja nie wiem jak wy, ale ja w ogóle nie widziałem paki, nie? U
Ja też nie.
Ja też nie, dlatego
mnie w ogóle się nie
Pod koniec, pod, pod,
przeleciałem już obok, żeby
pokazała paka, nie?
pod koniec
improwizowałem wam powiem, wchodząc tam.
Ale nie, w sensie u mnie w ogóle tekstur paki nie było widać, ani jak migała.
mignęła na czerwono.
Nie, bo była gdzieś, kurwa, nie wiem, ale ona była z drugiej strony.
No było, przeszedłeś po nie. Nie, przeszedłeś po niej.
No.
Tak?
Po lewej stronie, jak były przy
Aha.
Na
Dlatego już poszedłem
drzwiach.
drzwi była.
prosto, żeby wrócić, bo wiedziałem, że on tam jest.
Gramy? Nie, nie gramy.
Dobra, mam.
No, takie...
Bo ja
Biedę.
Gramy?
zagrałem M K, cofać czy co?
Jak lepiej biedę, wiesz.
Zagrałem.
Mm, bo ja kupiłem tylko P M A. Na drzwi idę.
Ją?
A, wyszedł, wyszedł, A.
Idą fola.
Wyszedł.
Idę heaven.
Kurwa mać, no side wyszedł, drzwi dwóch.
Spalili heaven. Ja idę polem.
Sam najdę.
Kurwa. Jeden kurnik, drugi dorsy.
Palakiem, palak.
Jest ubity B jeden.
Zasmokował mnie. Ty, Krzyś. Chyba...
Krzysiu Heaven.
Co to kurwa za skany pojebane?
Ja jebie.
Nie wiem, może odpuść. Masz kewa?
Mhm.
Nie.
O, to chuj.
Milacker, spierdzielaj.
I tak zginę. Aaaa, aaaa.
On coś ci machał. Kamil, on coś ci machał, jak strzelałeś do niego.
Kurwa, ja siusiakiem.
Żartuję, że tak daleko można zginąć.
Ręką tak nad głową coś.
Si siusiakiem mi
Hej.
Na, na C
machał.
Jakie kurwa, nie widziałem.
T giniesz.
No nie widziałeś?
Dobra, pany.
Oborę miał otwartą.
Chcesz Kamila W P, czy ja mam iść? Ja idę dwór A W P.
Eee, ty idź polem, dworem. Chodź, Krzysiu, do mnie, bo ty byłeś pole.
Boję się tej A W P. Nie, chuj, nie biorę jej, dobra.
No to weź, zam-, zamienimy się.
Eee, zamieńcie się.
Weź ob.
Rzucił jak psu.
A ja kurwa? A, dobra.
No to...
Rzuciłem rękę.
Dzięki. A, dzięki.
Palak.
A, kurwa.
Chodźcie jeszcze tu. Co?
A to Hassam ze mną rampę chodziłeś, dobra.
No?
Jest kurczak! Obity, obity po łbie, wchodzi side.
No. Jest, jest.
Cofa.
Dead.
Plantuję.
Boczek na A. O kurwa.
No wiem, wiem. A jeszcze do dworu strzelał, kurwa, się niepotrzebnie odwróciłem.
Jeden po łbie był. Panowie, czas, bo nie, Rudy ma tylko defa. A jest na dworzu. Dobra.
Zabudówka.
Idź,
Wenty.
To jest takie ciekawe te skille mają, nie?
idź sobie.
Takie nagłe wyjścia, kurwa, zza drzwi z głową.
No tak. Czy wiesz, to na przypuszczeniu, nie?
Mam nadzieję, że cały mecz tak będzie.
Tak? To coś zgłaszać?
Y, Nie, w sensie, no w sensie, że będą taki poziom trzymać.
Tak?
No bo jak będę taki poziom trzymać, to kurwa hakcy, nie? Nie wierzę temu gościowi jednemu.
Hmm. Któremu? Osamie? Bo Osama to już w ogóle jest podejrzany na starcie.
No, sama raz, teraz lus, lus, luska ładnie jedną, ale no staty mają niezadowalające.
<laughs> Eee, nie wiem, kurwa. Rudy, trochę szalejesz, bo my biedę klepiem.
Dajcie, najdę dwór, najdę dwór na moje.
Już ja zasejwowałem w kiepie.
Dobra. A ty... A jo, faktycznie. To i tak szalejesz.
No co mam tobie może dać?
Oho! Kolega. Jakbyś tak zrobił, to ja nie wiem. Przeszedł, modliszka.
Jest dwór już, dwór.
Ale...
Nate. Kurwa!
A, A jest. A jest, paka A.
Kurwa, kurnik już weszli. Czemu nie dają info, pany?
Paka A side. Paka.
Hassam, cofnij. Dobra, mam broń. Próbujemy? Próbujemy, jest nas trzech.
Tak, tak.
Muszę ładować.
Kurwa jebana. Nie mam defa.
Panowie, za trzech. Poczekajcie, poczekajcie chwilę. Poczekajcie, podchodźcie już.
Ja pierdolę.
A sam podejdź sobie po broń.
Kamil, ładuj się. Chodźcie w teraz, teraz, teraz.
Jest jeden za side'em. Kurwa, jest za side'em obity.
Drzwi!
A.
Kurwa, z M-ki to bym go żabki pierdolę.
Prawie było git.
Kurwa, drugi talib nas zabił.
Za, za szybko, Kamil. Chwilę kurwa brakowało mi, nie?
No, no nie wiem.
Słuchaj, jeden musi, jeden musi skrócić kurnik od razu. Nie wiem, czy drabiną, czy raczej drabiną.
Wiesz co, ja tam siedzia siedziałem tam, tylko że jak już wybiegli, dostaliście info, to jeszcze cała dwójka była outside.
Dobra. I...
Wyjebcie się na dwór, niech jeden skraca dworem od razu kurnik.
Ja...
Sorry, jak mogę wam powiedzieć.
Nie.
No
I
Słuchaj, Boczek, ja
dawaj.
ja skracam drabinę.
idę, kurnik skracam. Kupiłem pompę do tego.
Dobra, bo wejdzie, wejdzie ci drzwi wtedy, nie?
No toż...
Ja biorę za ciebie pochę. Jest pocha.
Jeden outside.
Pocha, wchodzą ładnie wszyscy. Obici.
Kurwa.
No ja pierdolę. Jest jeden po łbie. O, chuj.
Już są na B.
Jeden był jebałem. Kamil, lampkę masz na zewnątrz, jak chcesz, przy wejściu. Do A.
No chyba chcę.
Rozumiem, że nie odbijamy.
No ja mam trzy H P. Chodź, T-spawn.
Schowajcie to.
Ale gościu szybko był na tym sajcie.
No.
No mówię, to ja kurwa skróciłem drabinkę, a gościu już siedział na B S-ie pod sajtem, ty.
Chodź, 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 Rudy.
Idź na daleko.
Aha.
Tylko mówię, żeby jeden odciął ich od razu od kurnika, a drugi z góry od drabinki.
No to szedłem, stary, ich odciąć,
Ja
Ja wiem,
kurwa.
byłem od drabinki.
Kamil, ty od drabinki, ale jeden od kurnika zaraz.
Ja pierdolę. Taliby do końca siedzieli, nie?
No jak na same przystało, nie?
No ale... <laughs> Nie, o. A ja, bo tylko zielony przeżył. pięćdziesiąt sześć dwóch dostał.
Hassam kupię ci. Chcesz M K?
Też mogę kupić.
M K, no.
Dobra, to chuj. Nie wiem, kurwa, jak grać, naprawdę. Oni są popierdoleni, nie?
Idziesz znowu tą drabinkę?
Tutaj jeden kurnik, ja idę drabinkę, idź się tą
Ja.
Jedę, kurnik.
pochylnię.
Sorry.
Dobra. Jest.
O kurwa, a jest, no kurwa mać! Kurczak!
Ej, a.
Się wjebali na plan.
Ja mam problem.
No.
Nieważne.
Ja jestem odcięty.
Dobra.
Side jeszcze jeden był.
Próbujcie. Boczek.
Ja nie wyjdę jeszcze.
Na blisko side był.
Musicie chwilę na mnie poczekać.
Jeden został, chłopaki.
Went.
Nice. Defuzę.
Kurwa, pany, dawaj.
Defuse.
No defuj, kurwa, boczek!
Po lewo, pod ciałem.
Jasny chuj. Za czym ty czekasz?
Ja nie mam defa, to nawet nie podchodzę, bo ja nie kupuję nigdy defa, wiesz o tym.
No nie,
Rudy miał, ale Rudy, nie wiem, szczęścia szukał chyba.
Nie w sensie szukał, widziałem, że był bliżej paki.
Nie pchałem się, myślałem.
Wejdź do kurnika, to jest pa tego. No.
No spokojnie, panowie, no spokojnie.
Ma kałacha.
Wi- Był bliżej, to skąd ja, skąd ja miałem wiedzieć, że on nie ma dać?
Jest do odrobienia. Nie ma szans, ale jest do odrobienia.
Zamknij pizdę. Idę outside, kurwa, panowie.
Mogę rzucić.
eee, to weź mi rzuć palaka.
Ej, outside, dawaj, za Milackerem, chodźcie, te najdy jemniemy, wejdzie ta awka.
Rzuć, rzuć palaka.
Co?
Palaka rzuć.
Spierdalaj, kupse!
No rzuć palaka.
Pod nogi?
Ja ci rzucę. Masz.
Już mam, już mam, już mam.
Już ma. No.
Tak już rzuciłem.
Ma smoka. A zaraz palę czerwony.
Jest outside. Chujowy ten. No. Jest czerwone.
Kurwa.
B?
Paka, pocha.
Czerwony.
To kurwa decoy był na czerwonym, ja?
No, no I don't think so.
No i chuj, była racja.
Nie wiem.
To gdzie jest sraka?
Nie wiem.
Pocha.
Dobra, chodź, Rudy.
Kwadratem prawie.
No ja zamykam.
Okej. Tylko nie połykaj.
Mów tak, to wychodziło, będę ładował głowy w ciemno, nie?
Kurwa, kurnik!
Jest, no.
No. Dobra, ja idę patrzeć outside, to nam pleców nie zrobi na rampę.
Nie, spokojnie, nie zrobi.
Nie?
Obserwuję drzwi, mam otwarte. Jak będzie chciał wyjść, to powiem.
Ale
Cały czas musi być na sajcie, cały czas musi być na sajcie.
Aż kurwa.
Jest, jest, podchodzi pod kurnik, wchodzi kurnik.
Kurwa.
Sorry, poniosło mnie.
Dobra.
Tak, Hassam.
Nie.
Kupi mi ktoś M K.
Spierdalaj.
Tak, kupię ci M K.
Nie mam hajsu, sorry, żartuję.
Chuja do dupy dostaniesz.
Zmieniamy strony ziomu.
Jak żeście dali info, to co miałem robić? Czekać.
No tak! Jesteśmy kurwa counterterrorystem, nie terrorystem. Teraz możesz sobie biegać, kurwa. Najważniejsze...
Pierdolę, teraz to mi mów. Nie.
Teraz to, teraz kurwa to jest...
Yy, biegnijmy kurnikiem może
Teraz to ja idę, chodzę za tobą, a nie.
Nie?
tak jak oni, co?
Jo.
Eee...
Ale jak gość to robi, że on był tak szybko na B S-ie? Nie wiem.
To ma pakę.
Nie wiem, najbrzydszy.
Mhm.
Eh, głupie pytanie.
Ene.
Dobra, to Eryczek, skup się
Najpiękniejszy w całej wsi, Ene.
Ja pierdolę.
totalnie na zaplantowanie, dobra?
Pedał.
Pedał.
Dawaj, kurnikiem, uważaj jeden góra i wbijamy.
No i biegniesz tam.
Jest u góry. Ja pierdolę. Nie wiem nawet.
No kurwa, Chrisu!
Wiem, dostałeś banie ode mnie.
Na chuj żeś się zatrzymał do jasnej
No.
Plecy, kurnik.
kurwy.
Bo mi wybiegł do <laughs> Eryczek.
Boczek, sama jesteś.
Jakby nie zatrzymałbym się, gdyby nie fakt, że gościu zablokował mnie w drzwiach.
Dobra.
<laughs>
No ale to nie cofa, nie, niepotrzebnie się cofasz, tylko biegniesz do przodu, stary.
Nie mogłem go trafić.
No to kurwa i tak biegniesz do przodu.
No kurwa masz, kurwa, co ty kurwa masz uspa czy kurwa Glocka z, bers- z burstem?
Wyskoczył mi na twarz. Ja z Glocka nie potrafię.
Nie wiem.
Jak ci się ten kolega na twarz, to ci się podoba, tak?
Stary, dostał szesnaście w jednym.
Mm,
Teraz ci się nie podoba.
Na blisko, jakby...
Gramy, gramy, pany, gramy, kurwa.
Sramy. Na, na razie to ten. Nie wiem. Krzysiu, kurwa.
Chujowe wytłumaczenie.
Krzysiu. Czemu ty teraz...
Pierdalej.
Przestań walić Kubie konia. Zacznij kurwa grać jedną ręką. Znaczy dwoma. Raszują. O kurwa. Dwóch drzwi.
No kurwa obity jest po bani, zajebcie go.
Dwóch drzwi mają low H P jeden na pewno. I plecy robią. Już szedł na dach.
Boczek ama nie masz.
A pierdolę. Dwóch, czerwona, prawa, lewa.
osiemdziesiąt...
osiemdziesiąt cztery.
Dokładnie, dokładnie tak jak widziałeś, Hassam.
osiemdziesiąt dwa w sześciu, pięćdziesiąt sześć w czterech, nie? Osama i ta zielona kurwa.
osiemdziesiąt sześć.
Ta dwa pedały zraszowały mnie, kiedy byłem sam, nie?
O. Dobra, ram pam pam pam, ja wchodzę, pierdolę.
Hmm.
Wchodzicie za mną.
To ja mogę wziąć twojego kałacha.
Czemu Bóg nie skrzywdził taką?
Nie no idź, kurwa, zgiń z nim. W sensie zabij kogoś. A to... A. Ja idę ostatni, nie mam broni.
No i
Proszę, proszę, proszę. Idź, Hassam, cyganie. Drzwi otworzył. Jest dojazd.
Jest obity na pochylni.
Dobra, zdech.
Rzucił idealnie na nogi.
Kurwa.
Hamował mnie.
Nie! Kurczak rudy, kurwa!
wiem.
No to dzięki.
No wiem, bo kurwa widziałem skąd do się strzelił, no.
Ryzen, na pochylni jest takie pięćdziesiąt procent. Ale raczej zmienił pozycję z jego H P.
Czekaj.
Drapka.
Mam chyba pod C. Mi się wydaje.
Nie, B jeden tupał. Jest za drzwiami.
Drzwi. Kurwa, obity.
Chyba nie.
No, pierdolę, jeszcze dwa zero.
No i chuj, nie?
Mhm. Nie wiem skąd, ale trafił cię.
Skąd?
Z Heavena.
Nie wiem skąd.
Dobra.
Albo z tego, kurwa, obiegówki, co my...
No na, na, na Heavenie...
A Heaven to jest które miejsce dokładnie?
Góry.
Gniazdo po staremu.
Ten rant i...
A mine?
Ale ja byłem schowany jakby...
Main to jest, kurwa, tu, gdzie my biegamy.
No i to jest od dworu, jak wchodzisz na A.
Kwadrat.
To jest konektor, kurwa. Maina mamy tu, jak wchodzimy.
Ja pierdolę też.
Ale z Heavena to musiałbym mi dosłownie po stópce trafić.
No tak, no to przecież miałeś zero H P, Krzyś.
No.
Ale nie widać było mnie, bo przecież cofnąłem.
Jak Jezus, bo skrzydełko.
Ale kurwa, jak on był...
Stary, ta gra jest zbagowana.
On był... Nie, jak on był biegał...
Jest, co prawda, co prawda jest i zgadzam się.
To tak. To tak, ale słuchaj, jak on chodził po tym rancie, to on cię kurwa widział doskonale.
Równie dobrze mogło być schowane.
Gdzie była awka?
Ej, gość, przeleciałem obok drzwi i gość mnie trafił. Prawie. Nie trafił, znaczy.
Gdzieś na outside jest chyba hangar?
To chyba źle.
Aha, to decoy.
Jest hangar, awka. Smoke.
Dale daleko?
Kurwa, na krótko stoi. Za boksem.
E, zgłaszam.
Gdzie kurwa za boksem?
Już. Czy.
Ja pierdolę, nie! Szwat ci się go kurwa nie dało ubić do chuja pana. Chodź tu kurwo.
A, pochyl nie macie jak coś.
Oj, pizda, jest konektor.
Ja pierdolę, jak strzelasz, kurwa, S G w locie, kurwa, bez celowania.
No z waleniem konia kurwa.
Ale salto jedno.
Nie.
jeden B chyba był. Hassam. Vent.
Tobą, pod tobą.
Ja pierdolę.
Kurwa!
Mariusz!
Jedź pani, kurwa!
Jak jak kurwa, nie?
Mariusz!
Dobre tu, dobre tu, majster.
Ale kurwa, nie. <laughs> Do tego typa na dole to jest...
Kurwa mać.
Nie wiem, chuj do dupy, kurwa.
Kurwa, nie róbcie, nie lubię czegoś takiego.
Całe, całe cztery mecze poszły się jebać, co? <laughs> Z levelem.
Mhm. Nie no chuj. Nie wiem, kurwa, jakieś grać na tych pedałów. Bez urazy, Krzyś.
Też mam wrażenie, że jednak coś, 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 coś mają takiego dodatkowego.
Znowu jest awka. O.
A, pierdolę, awka i od tego, od łącznika.
No nie, <laughs> kurwa, to nie, dobra. Jakiś...
Ja pierdolę.
Aha.
Dobra, Krzyś.
Przez smoka.
Chodź ten, zrobisz mi ustami.
Nie, no nie są, są, nie są odpaleni. Kamil, kurwa, pies jebnięty.
<laughs>
Ja pierdolę coś. Chciałem coś powiedzieć, no ale chuj, dobra, niech ci będzie.
Dokładnie. <laughs> Nie, Krzyś, a co z moim lodzikiem? <laughs> Krzysiu, co z moim lodzikiem obiecanym? Dobra.
Nie będzie.
O ty kurwo, czekaj. O ja.
Zauważyłem, że ogólnie jak w czterech szukamy na przykład, to kurwa ten przeciwnik jednak jest lżejszy, a jak przychodzi w pięciu i ma być kurwa kawała na ławę, to chuj, to my leżymy na ławie.
O. Kto mu dał S G? Mariusz.
Jak? Ty mu dałeś.
Aha, dobra. A ja faktycznie, Aloha było. No to mi wyjebał Aloha. <laughs> O Jezu, czemu kurwa takie rzeczy mają miejsce? Jak ja nienawidzę tej gry komputerowej spierdolonej. Dobra, chuj. Ja idę outside. Weź ktoś flesza, rzucisz jak ci powiem.
Powodzenia.
Chodź kurwa, ja cię nauczę.
Nie.
Dobra, to spierdalaj. To daj mi flesza, ja sam to zrobię.
Nie mam.
Kurwa, kto ma flesza?
Czekaj, gra mi się zbugowała, nie mogę nic zrobić.
Nie mam, mogę ci Famasa dać albo
O, dobra jest.
Nie, jak fa, jak famasa?
Granada.
Ja nie mogę nic kupić. O.
Nieważne.
Nie mogłem nic kupić, rozumiesz to?
Dobra. Chuj do dupy.
No skurwo jebana, no!
A. Czekaj, Hassam ze smokiem.
Idzie z pochyłan.
O kurwa, jeszcze jeden.
Weź pakę, weź pakę.
Chuj do dupy.
Plecy mamy. Idą plecy do was obite.
Tam był. Chodź, Krzyś.
Co znaczy tam?
Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek Ryzen.
Dobra, idziemy, a jak już jesteś.
pięć sekund. Kontakt pięć sekund Ryzen. O ile daje idzie, no.
Chodź, chodź kurwa do mnie.
Coś nie idzie, coś.
Dobra.
Timing.
Drzwi?
Robił robotę.
Czekaj. Drzwi?
Odpierdol się od niego.
Zamknij ryj!
Plantujesz?
Bo słyszałem drzwi. Mówiłem, kurwa, tak się robi, debile, to nie. A nie, oddaj to. Trzy. Widzisz, Rudy?
Nie chciałeś iść.
W sumie to nie, bo odpisywałem mamie.
To spierdalaj.
Dobra, dwór. Nie.
Teraz nie. Teraz ja nie idę. Ja już mogę.
To ja pierdolę, to ja sam nie idę.
<laughs> A sam chcesz S G?
Dobra, dajcie pochę, ja idę sfleszuję ten dwór, będę tam strzelał.
O.
No, bo nie ma sensu. A co to za jakieś...
Nie wiem, gdzie nie wychodzę teraz, dostaję plombę na pysk.
Co?
Znaczy.
Uwaga.
Nie wiem, czy dobrze rzuciłem, bo ktoś mi flesza rzucił.
Gdzie był?
Ja pierdolę, dobra.
Ale siadł.
Hassam gdzie był?
Jest za niebieskim.
Góra. Naprzeciwko kurnika.
Chodź B.
Tam był, no.
O Jezu.
Dół mi, chodź dół daj mi.
Ej, dostałeś smoke przy smoka.
Chodź B.
Kurwa, nie zauważyłem go.
Kur...
W pierwszej sekundzie.
Kto? Teraz pytanie za milion punktów.
Dwóch, hangar kurwa i dwór. Co ta paka robiła na środku, powiedzcie mi.
Ja mam pytanie, kto miał bombę i się wyjebał.
Bo właśnie ja ją próbowałem podnieść teraz.
No to zajebiście.
Nie podpierdolę, że to był chyba Hassam.
Ja.
Nie, Hassam w środku zginął ze mną.
Ja byłem w kurniku.
Ty kurwa pedałów tu chodzą chuje jebane skurwysyny.
Ta kurwa, co nas goniła.
Ja pierdolę.
Pierdolę, pięć tysięcy witamy.
O, mój rocznik urodzenia, żem pierdolnął. I twoi też, Rudy. Jeżeli chodzi o obrażenia.
O, i mój też.
O, no i o, ty, ty z nami jesteś jeszcze, zapomniałem. Hassam to stary koń. Dobra, jebać C S A i tyle.
Kurwa, dziewięć.